Ta mała banda barbarzyńców właśnie postanowiła dobrać się do plecaka Patryka.
On nie chce oddać.
On skanuje temat.
Kuba, dlaczego po tym mieszkaniu biegają króliki?
No i teraz Tosiek podbija planetę, teleskop na wizji.
Teleskop jest planetą? Elo mordo. O, tu uciekinierze, wracaj tu.
Króliki się tak nosi za uszy.
Nie no, królików się nie nosi za uszy. To chyba jacyś sadyści.
Hodowcy je tak przynoszą. Nie skupiałem w drodze.
Stary, stary, ej, graj.
Pocałuj mnie w dupę.
Jest! Wygrałem! Wygrałem!
Nie dotykaj mnie. Nie jesteś kurwa cycatą czy liderką. Przestań.
Kanał muzyczny, kanał sportowy, kanał przyrodniczy.
Światowy koper.
Przestań.
O, temu właśnie.
Jak mi to stąd śmiesznie wygląda.
A chcieliśmy dzisiaj jakiejś innej misji.
Ona generalnie jest płochliwa. Czasami właśnie jak ją dotkniesz, to się dygnie.
Widziałem, że jak się jej da powąchać najpierw, to ona pierwsza w ogóle dała się dotknąć z nim.
No.
Ja będę się z tym oto sutem.
Ścigał.
Jeżeli wygrasz, to co? O co gramy?
Mogę ci dać Kinder czekoladę. To dawaj oficjalnie.
Zakładacie się o taką, ale zobacz.
Widziałem. No widziałem.
Ej, czekaj, teleskop nie widział. Teleskop widzisz?
Nie podpuszczaj.
Co?
<laughs>
No co? Dopiero teraz się zaczęło.
Dobrze mi idzie, chyba wygrywam z sutem, chociaż za chwilę może się to zmienić. Nie wiadomo, jakiego asa w rękawie trzyma sut.
Już tu przegrałem.
Na pewno?
Ej, Sud jest na drugim okrążeniu, a Patryk jest na pierwszym. Wyprzedziłeś go przecież, Sud.
Nie, on jest na trzecim.
Aha, dobra, ja patrzyłem na miejsce, sorry.
Powiem ci tak, gdybym miał...
<laughs> Patryk zrobił twarz jak Walker przed chwilą, cześć, to Sud. Wygrałeś, Patryk.
No wygrałem.
Patryk.
Dziękuję ci za grę, mój przyjacielu. Ale pamiętaj, nie siła, a technika zrobi z ciebie zawodnika.
Kurwa, chcę królika po niemiecku.
No możesz po albańsku, lepuri.
Ale nie chcę albańskiego, ja chcę kurwa kanisa.
Lepuri. Zobacz.
Królik po albańsku to lepuri.
Lepuri.
Minęło już sporo czasu, jest wschód słońca. Teleskop się obudził, hurra!
<laughs> Jaki zadowolony.
<laughs> Wyspany teleskop!
No patrz, jaki wesolutki, jak się wyspał.
Kasper, a jaka jest twoja reakcja na króliki?
Dobra.
Kasper, jak ci minął pobyt u Patryka Bzyla? Dawaj.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze, naprawdę.
Skop zamienił się w lornetkę.
W lornetkę? Jak wychodziliśmy, teleskop powiedział, że bardzo dobrze się bawił. Miał fajne sny.
Nie będę kłamać, no co? Bardzo dobrze mi się spało.
Pamiętasz, Kacper, nasze przygody?
Tyle przygody.
Interakcje między nami podczas snu.
Nie.
Nie? Serio? To zobaczysz na nagraniu.
Tak się ucieszyłem na widok ropucha, że muszę go przytulić.
O.
Tam w tle widać nasz dzisiejszy Orlen, który nas poratował.
To nie był k***a nasz organ, który
No, zamknij się teleskop, zepsułeś wkrętę, którą wkręcałem do filmiku.
Nie kłam k***a ludzi.
To teleskop, kurwa.
Pierdoliłeś, nie kłamie się tak ludzi. To jest k***a notoryczne!
Tak trzeba. No pierdolisz głupoty.
Notorycznie są k***a kłamstwa na tych filmach, nie słuchajcie go.
<laughs> Montażysta wytnij to, nikt nie może poznać prawdy.
Ale złociste krajobrazy się malują w tle.
Sądzisz o dzisiejszym wyjeździe?
Dzisiejszy wyjazd był bardzo ciekawy, bardzo dużo się bawiliśmy i wiele się ogólnie działo, to było po prostu coś niesamowitego.
Jasne.
Szczególnie ja byłem tutaj w centrum uwagi.
Jednak coś pamiętasz, Kacper?
No on pamięta właśnie.
Elomenago.
O, ale to było takie family friendly.
Radek.
Słucham cię, Patryk, ale to słońce pizgo po oczach. Po prostu zamknę oczy, tak słucham.
Dobra,
W tym plecaku jest coś dla Radka.
Chłop będzie w szoku, mówię wam.
Mój sygnet? Nie, to będzie mój sygnet, nie? Ej, właśnie! Ale nie, czekaj, bo tamten wyścig był nie fair, pamiętasz?
O, jest.
Wiesz, co jest najśmieszniejsze? Że to ty w sumie przegrałeś, ale ten wyścig i tak nie miał sensu, ponieważ później odkryliśmy, że obydwa kontrolery nie działały.
Czaisz, że...
Że po prostu...
Ale będzie na przegrychę, dobrze, dobrze, Patryk, o, idziemy. Ale dziękuję bardzo.
Ej, to ty nie popijasz. Znajdujemy się tutaj.
A nasza zagadka jest tam gdzieś.
Nasza zagadka początek, bo jest to zagadka wieloetapowa. Początek jej znajduje się gdzieś w tym miejscu. I nasza podpowiedź to wróżka jest młoda.
Pewna legenda mówi, że niegdyś leśna wróżka uchodziła do lasu. Ten.
Czekaj, czekaj. Niegdyś leśna wróżka uchodziła do lasu przed złym czarnoksiężnikiem. Wróżka, wiedząc, że wietrzysku nie ucieknie, zmieniła się w drzewo. I w ten oto sposób wiodła.
Ej, żywiołki powiedz, to są wiatraki przecież, k***a, trzy. Widziałeś?
Jaki gościu.
Ja! Ej, na stówę to muszą być tak, no serio.
Big brain time. Albo teleskop jak z jajecznicy też żywy jak powietrze.
Daj mi to.
Ej, dobra, daj to.
W sumie możemy sprawdzić.
Ej, chodźcie tam sprawdzić.
Są zajebisty.
Bierzcie swój prowiant.
Gdybym był laską, to bym do samego siebie startował.
Serio?
Byś był laską, to bym udawał, że cię nie znam. Jestem dzisiaj dzwonnik z Notre Dame.
Zawsze wizjonerzy muszą mieć jakieś przypałowe itemy.
Resztki mlecza. Świeżo zwiane. Ofiara gubiła duże ilości potu. To w tamtą stronę. Medalion drży, to miejsce mocy.
I teraz?
To jest trzeci.
Ale tutaj patrzcie, dzięki temu możemy znaleźć źródło wody. Zostałem właścicielem szóstego głazu.
Kolejny kamień!
Każdy głaz, który znajdę się na niego pierwszy spojrzę, na nim stanę, jest moją własnością.
No.
Takim sposobem stałem się właścicielem szóstego głazu.
Hej, mordo!
Cud, gdzie ty idziesz?
Sut się zgubił.
Tutaj!
Mamy psa? Od kiedy mamy psa w ekipie?
Pies do nas dołączył. <laughs> Jak się wystraszył.
Ładujemy się w fundusz?
Tak jest.
Ja myślę, że prawie wyższa, po prostu wyżej podłożę.
Ej, no faktycznie?
Ja myślę, że to jest pod kolano, nie?
No ja to samo myślałem, ale nie, tu się zaczyna wyższa, nie?
No, ty już z easy weszło na medium. W Minecrafcie zmieniasz poziom trudności. Zmień teraz na harda.
Promote.
Jak widać, jest tutaj też mech.
O, patrz, tu są iglaki zewnętrzne.
Ej, to wygląda, jakbyśmy zatoczyli koło. Szliśmy taką epicką drogą i na końcu dotarliśmy do punktu wyjścia.
Ostatni raz, jak się nie uda, to jedziemy, ustawcie GPS-a.
A wiecie, kto puścił tą nutę?
To.
Pietrzak. O, patrzcie, zobacz. Na tym samochodzie jest napisane Pietrzak. Także Pietrzak odjeżdża. Proszę, to dla ciebie.
Sprawdźmy, oddaję. O nie, wycisnąłem ci to.
Stary, weź to. Ode mnie.
Właśnie tutaj Patryk ma to do siebie, że bardzo dużo lubi jeździć na rowerze.
Tylko proszę wziąć rower, zapraszamy.
Najczęściej jest tak, że jeździmy na tripy samochodem, to on zawsze mówi: o, a wiecie co, tutaj też jechałem rowerem. I jedziemy.
Ale jeździ rowerem o 23 w nocy o lampce, to jest fajne. Właśnie to jest celem tej całej.
O, to bez problemu, to jeszcze lepiej. W nocy się jeździ dużo lepiej. Przynajmniej mi. Takie są moje odczucia.
Znaczy ja wiesz co, ja mam wadę wzroku, źle się jeździ.
Uwielbiam, uwielbiam.
Ja właśnie też jeżdżę zawsze nocami rowerem.
A że mam lampki wasze.
Nocami się najlepiej jeździ.
Po nocy jest przyjemnie jakoś tak.
Więcej komarów.
To dalej, chłopaki, rowery i z nami.
To jedziemy, zapraszamy.
Tak? A to teraz nie mamy. Jakbym teraz miał rower, to bym pojechał.
W piątek o 20 rowery zabierzcie.
Dobra lampka, kask, zapraszamy.
Widzisz, Patryk, misja specjalna się wkręciła.
Zabawa.
Także jazda rowerem będzie.
Na powrocie o drugiej jest kebab u Zahira.
W zasadzie to akurat udało mi się wyposażyć w dość hardkorowy rower, więc powinienem sprostać temu wyzwaniu.
Znaczy to będziemy, macie jakiś kanał swój, tak? No i super, no okej. Pozdro. Będzie sławny! Szkoda. Już jest. A do mojej lampy wyjąłem nowe z szafy. Siema.
Na razie ci rowerzyści byli genialni, polecam.
Panowie tutaj! No poczekaj, poczekaj, Marek.
Najpierw.
Jak się człowiek śpieszy, nie? To się diabeł cieszy. Ej, nie, to miejsce wygląda takie. Patryk, ty w tym miejscu chcąc, nie chcąc, musisz coś od...
Jaki duży!
To jest szerszeń. Ej, to jest królowa szerszenia, patrzcie.
Gdzie?
Ona pewnie jest po rójce i będzie składać jaja.
Jaki bydlak jebany.
O kurde, ona tu jest! Nade mną!
Pierdoliło albo kogoś z nas, to
Najgorsze jest to, że jedyny magnetyk to jest ten...
W sensie szukamy magnetytu, tak?
Podpowiedź to jest magnetyk. No nie ma tutaj nic innego takiego w pobliżu, co może być magnetykiem. Myślisz, że ktoś by zrobił skrzynkę w koszu na śmieci albo pod koszem?
Kurde, nie wiem.
Bo już słyszałem, jak sobie mówi, o nie, nie mów mu tego, bo Patryk to na pewno zrobi. Widzisz tam tych ludzi, którzy sobie spokojnie tam grillują?
No.
Podejdź do nich i podpuść ich, żeby ci obstawili kiełbę.
No dobra.
Czaisz to?
Co? To było skryte w ławce wewnątrz.
To było w tej łapce.
Skrytka znajdowała się w tym miejscu.
Na dole.
Przyczepiona do ławki, bo tu jest metalowy element i ona była przymagnesowana do tego. Znaleźliśmy najmniejszy możliwy rozmiar skrzynki.
W sumie teraz poczułem taką ekscytację.
We wrześniu 2020 roku ktoś tu był?
Jak tak się znalazło, to poczułem taką ekscytację, nie?
No mówiłem ci, Patryk, że jeżeli znajdziesz skrzynkę, to poczujesz.
11 czerwca.
Podstawiałbyś skrzynkę na swoje miejsce.
No, i schowana. Tak więc lecimy dalej.
On poszedł naokoło, żeby nie zdradzić naszej pozycji.
Kurwa, taktyk jebany.
Ale ej, zajebiście, bo już czajcie to?
Patryk zawsze takie rzeczy planuje, dlatego miał być menadżerem.
O, dzień dobry. A ogarniecie mi kiełbę? A, szkoda.
Ja go znam, stary, przez całe życie, nie? Jak mu coś powiesz, żeby on to zrobił, to on to zawsze zrobi.
On to zrobi choćby...
Zresztą Marek już go też zna na tyle, że wie, że on to zrobi.
Cóż kręcisz się?
Dobra.
Sut kręci kołem.
Uwaga, dzisiaj do końca dnia będę się zwracał do suta wyrazem, który wylecił mu na kole fortuny.
Dobra, co to będzie, co to będzie, Marek?
Mi się wydaje, że to będzie piłka, nie?
Sut, ty piłko! O i.
Piłka? Nie!
Zakręć jeszcze raz!
O kurwa.
Zakręć jeszcze... Dobra, dzisiaj do końca dnia, od teraz mówię do suta, zakręć jeszcze raz.
Ale on zakręcił je drugi raz.
Tak jest, czarnuchy, dosiadłem koguta. Zakręć jeszcze raz, widzę tam tymbarka pije. A więc, drodzy widzowie, dzisiaj jeszcze bardziej niekonwencjonalny sposób niż zawsze rozpocząłem swoje wystąpienie od dojeżdżania koguta. Z racji, że dziś występujemy w klimatach plażowych, najprawdopodobniej będziemy nurkować. Starczy tego koguta. Teraz musimy podziękować panu kogutowi za przejażdżkę i go pogłaskać. Niestety, po raz kolejny znaleźliśmy skrytkę typu magnetyk, a więc mamy pecha, że tak trafiliśmy.
Znowu tam?
Prawdopodobnie te skrytki już zrobiła jedna osoba.
Ej, o kurde, to jest hardcore jakaś, to jest cała zapisana, patrzcie temat.
Stary, ona jest radioaktywna, spierdalamy.
No jeszcze, że Gio Ostrów, Mati i Tonciu są radioaktywni. Tu jest symbol radioaktywności.
Trzeba to polizać.
No problem.
Serio poliżesz to? Nie wiem czemu na środku niczego liżemy znowu jakieś coś.
Liżemy brzuskę.
Nie wiem.
Patryk lubi lizać brzuski.
Patryk jest dendrofilem!
Co się stało, bo ja chciałem iść z tobą iść.
Co to było?
Ej, ona się obróciła i się na nas popatrzyła i teraz dopiero idzie dalej.
No.
Łe, akurat nie nagrywałeś.
Ej, bo ona, nie? Się chyba strzaiła, że za nią idę. Jakby co, to śledzenie tej dziewczyny to był challenge tego kolegi, prawda kolego? O kurde, jaki akrobata.
Ej, wydropiłem coiny. Czekaj.
Suta znowu wydropił coin. Sut stał się koalą.
Na tej skarpecie jest ziomek, nie? I to wygląda ślisko. To wygląda jak kolejna zagadka do rozwiązania.
Ej, ale to jest taka skarpetka dziecka. To brzmi bardzo przerażająco.
To są tak gęste krzaki, że to może być wszystko.
Dobra, rękawica ochronna.
Idziemy ją wrzucić Sutowi do bluzy, chodź.
O kurde.
To będzie mocne. Czajcie to?
To może mieć na sobie radioaktywne opary.
Dalej!
Dobra, nie udało się, challenge nieudany.
A co jak ta dziewczyna szukała tej skarpetki po prostu i ją spłoszyliście idąc za nią? Teraz jej nie znajdzie, bo zmieniłem jej lokację. O nie!
Ej, Patryk, to jest druga skarpetka.
Nie widziałem. To jest las skarpet, o Trzecia, czwarta!
Ty...
Ja, patrz tu, tu!
Co?
Kolejna.
Ej, słuchajcie, ale ta jest jakaś damska.
To jest dla ciebie, Patryk.
No.
Dobra, ścieżka się tu urywa, panowie.
Wydaje mi się, że po znalezieniu tych 6 skarpetek gdzieś tutaj jest chatka Baby Jagi. Chcecie dołączyć do nas? Na pewno nie dołączacie?
My mamy swoje.
ADHD!
Kierowca przed pociągiem, szybko! Pociąg jedzie!
Nie, pociąg!
Szybko!
Leci, leci!
Na ogień!
Halo, którędy do Żabki?
Powiem ci do żabki tamtędy.
Dobra, dzięki!
Elo!
Dobra, Marek, tak więc jesteśmy przed posesją Lesława.
Tam przed chwilą był jakiś Janusz przy płocie, który prawdopodobnie dzwonił po policję, więc mamy mało czasu operacyjnego.
Niestabilnie umieszczony jest.
O kurwa,
Pytaj policjanta, on ci prawdę powie. Co masz dzisiaj w głowie, głowie?
ale teraz przechodzimy w tryb cichy. Czy...
Uliczka na nas czeka już otwarta.
Oni chyba wiedzą, bo zgasili światło.
No wiedzą. A on zaraz powie, stary, nie mogę teraz gadać, włamują się do mnie do domu. <laughs>
Halo? Jesteś w domu? To posłuchaj tego. Halo, Leszek! Musisz opuścić dom! Leszek? Czy ty mnie słyszysz?
Oj, chyba jest grubo. Spierdalamy. O, jestem! Cześć! Siema!
Leszek!
A my właśnie tutaj przyszliśmy i już myśleliśmy, że za chwilę na nas ktoś z widłami i pochodniami wyleci. A nasi koledzy się wystraszyli.
No to wam się upiekło.
Marek przybiegł!
Siema.
Ej, ale jesteś zupełnie sam w domu?
Nie? No, ale nie wiem, czy was wpuszczę, nie wpuszczę was.
Ja nikt nie powiedział, że masz nas puszczać.
A słyszałeś przez drzwi, jak przez mikrofon gadałem?
Tak.
I to odchodziło właśnie, żebyś to słyszał. Tak jest, a jednak się udało. I przez chwilę,
Czajcie, to myślałem, że zaraz przyjedzie policja, jak ten Janusz wyszedł na podwórko, nie?
jak usłyszałem takie za drzwiami, to już myślałem, oho, jakiś wkurwiony moher idzie nas stąd wyrzucić. A jednak okazało się, że się udało. A on teraz się tak na nas patrzy i myśli, co wy mi za czepy zamulacie?
Wiedziałeś w ogóle? Czy Patryk nic nie pisał?
Czy on wygląda, jakby coś wiedział? Popatrz na jego wyraz twarzy. On ma taką mieszankę zażenowania ze smutkiem i z wściekłością.
Chyba nic nie wiedział. Chłop się nie spodziewał.
Wygląda ogólnie, jakby chciał zabrać Patrykowi kamerę i wywinąć jego odbytnicę na zewnątrz.
Wściekłość przeważa chyba.
Please, nie rób tego.
Jechał do fury przez szybę, czajcie to.
Nie martw się, stary, ja już się przyzwyczaiłem do wściekłych właścicieli mieszkań, bo Patryk mnie nauczył do tego, że zawozi mnie do domu jakichś swoich znajomych, których tak naprawdę nie zna i później wchodzimy im na posesję. <laughs> Patrzcie, chłop tam idzie sprawdzić, czy czegoś nie zepsuliśmy albo czegoś nie ukradliśmy.
Leszek nam powiedział, że ten tutaj Janusz, co na nas patrzył, ma na imię Janusz. Tutaj gdzieś był ten pan i on ma na imię Janusz.
Pojawiam się i znikam jak murzyn na pasach.
To, że teraz moje normalne zachowanie jest...
Jest to reakcja Wora. Kuba dopiero wymyślił ten pseudonim, prawda?
Tak jest, dosłownie 40 minut temu. Złoty mur.
Złoty? Ej, to jest lepsza jeszcze ksywa, nie?
Złoty mur brzmi jeszcze lepiej.
Dobra, tak więc to jest reakcja Złotego Wora na Odolanowską Altanę i Park Natury.
Bo ja tam nad Markiem wypidziesz, nie?
Piękna jest. Wspaniałe miejsce.
Spokojnie.
Idealne.
A zaraz zobaczysz resztę, to będziesz w szoku.
O, już nie mogę doczekać.
Sprawdźmy, jaka jest godzina. Zegar słoneczny pokazuje, że jest 5 w nocy. Cześć.
Włącz 4:20.
Rudy jest Bogiem, bo może manipulować czasem.
Zostaniesz prowadzony. Pokażę ci, co myślę o czasie. Widzę, że na końcu szlaku handlowego pojawiły się jakieś światła, więc na 100% jacyś inni wikciarze się tam też znajdują aktualnie.
Muszę ich przywitać.
A tam słyszałem w tle jakieś gwałcone niewiasty. Gwałcone niewiasty! Kto was gwałci?
Ja tak się idealnie czuję teraz.
Może dlatego, że rozpoczęła się noc.
Ale wiesz, jaką teraz Mikołaj ma schizę, gdzie my go w ogóle prowadzimy? Nie Mikołaj? Czekaj, ty jesteś Mikołaj?
No.
Bo się za bardzo przyzwyczaiłem do ksywki Złoty Wór.
Ej, przecież to jest młodzież z miasta przemytów i gwałtów. Ja was widziałem ostatnio kilka miesięcy temu. Sklejacie akcję?
Nie, kilka lat.
Witam was. Po prostu tego, że są już...
Misiaczka.
Krzysztof, dawno cię nie widziałem, Krzychu. Ej, to jest...
No kubek, dobra.
To jest ten, od tego.
Kurwa, Don Patrikos się nazywa ten jebaniec.
Mikołaj, chodź tutaj.
Czemu?
Nie, to są Don Patrikos przecież.
Co?
Moim atrybutem zawsze jest kamera, tak więc
Spokojnie, do
Dawaj, nagrywamy.
wszystko. Serio? Wiecie, że dzisiaj wszystko idzie idealnie? Jak po maśle?
Tak, dzisiaj jest zajebisty dzień ogólnie.
Marek, to zrobimy tak, nie?
No.
Kolej.
Walimy w chuj, nie?
Jakbyś chodził dzisiaj tam, gdzie ja chodziłem, to byś twierdził, że albo zaczynasz wierzyć w Boga, albo w Buddę.
<laughs> Wódkę.
Ej, dobra, możemy zrobić quiz z nagrodą, dobra?
Jaką nagrodę?
I lecimy.
Ja chcę, ja chcę.
Jeśli odpowiesz na to pytanie, Wygrywasz nagrodę, jesteś gotowy?
Ale jak...
Ten quiz polega tylko na tym, że masz powiedzieć, uwaga, uwaga, jak masz na imię?
Ja mam na imię Adam.
Proszę o tę nagrodę.
Co Złotówka, o kurwa, dzięki.
To...
Pół piwa, stary. Pół piwa, nic, nic, nic.
Pół piwa, ziom.
No, złotówkę wygrałem zajebiście.
Gdybym był tobą, zrobiłbym jeszcze jeden konkurs, żebym mógł wygrać pełne piwo.
Dobra, chłopy, teraz będzie konkurs na dychę. Proponuję wspinaczkę na drzewo czy coś.
Ale tam jest kurwa win.
Zróbmy konkurs, to przejdzie dalej na rękach.
Morgini, masz tu coś innego niż zupa?
Nie?
I dlatego chcę od ciebie.
Nie?
Coś innego musisz wymyślić.
Ja przecież mordo!
Też dzisiaj też mi nie działał.
Skok na jednej nodze, jak ktoś się podeprze drugą nogą, przegrywa.
O, no dobra, dobra, no.
To doskoczy dalej.
Dobra.
Zrobimy tak, że ja też wezmę udział, ale ja nie zgarniam nagrody.
Ej, wymyśliłem, stary.
Musimy skakać na jednej nodze.
Czyli kto dłużej na jednej nodze wytrzyma? Dawajcie tutaj. Dobra, gotowi? Będę odliczał. 1, 2, 3! Ej, chłopy się ścigają.
Ej, no szybko! Mikołaj, kontroluj go, czy on nie oszukuje.
Ej, no chłopy uciekły za daleko.
Ej no!
Chłop wygrywa! Oszust!
Ale ja już przegrałem.
Wygrałeś!
A na pewno?
Tak, wygrałeś.
Zajebiście!
Stary.
Potwór się zajebiście.
Właśnie odebrałeś 10 zł. Gratuluję ci udziału w konkursie. Jak chciałbyś skomentować naszą konkurencję?
No.
Była prosta.
Haha, propsik, stary. W ogóle propsik dla was, czarnuchy, że nie zachowujecie się jak wieśniaki, tylko normalnie jak prawilne mordy.
Ale dziwna akcja to była, nie?
Propsik, czarnuchu, dla ciebie również. Wziąłeś udział. Raczej wylądujecie na prywatnym, ale możliwe, że kiedyś tam na publicznym, ale to na razie nie wiadomo kiedy.
Jak moje elekcje.
No.
Ja tam mam małe koło.
Jak twoja erekcja?
Ale jakby jakiś czarnuch chciał sprawdzić coś, co udostępniamy na publicznym.
Prowadzę Pornhub.
Co?
Muszę tutaj zareklamować
Znaczy elekcję.
200 tysięcy, także
Ogólnie gościu dzisiaj pierwszy raz w życiu jest w Odolku, nie?
Ja, jeszcze gorzej. No.
Ja mu mówię, to jest miejsce, na którym jest największe stężenie na metr kwadratowy nietrzeźwych
Mogłem kurwa zaznaczyć wszystko, co miałem na matematyce.
A z kim masz matmę?
ludzi, jakie da się spotkać w tym mieście.
Z Oskarem?
No i tak wchodzimy, on mówi, no k***a, i gdzie ci ludzie? I teraz was spotkaliśmy, nie? <laughs> Zajebiście, nie?
Ona chuja
Jeszcze raz, żółw są, stary.
Tak? A z polskim?
Ej, czekajcie! Ej, stop!
Dobra, tego się nie spodziewałem.
Kurwa, ten róg jest najlepszym moim zakupem w życiu, naprawdę. Szczególnie, że on brzmi jak pierdząca koza.
Chciałem powiedzieć miłości, ale nie wierzę w miłość, więc po prostu w altanki.
Cześć. Nie wierzysz w miłość?
Pozbawionej całkowicie duszy oraz emocji.
Miłość to tak naprawdę są tylko i wyłącznie pewne uwarunkowania biologiczne, które zachodzą w naszym mózgu i przekazanie swoich genów dalej. A więc miłość nie istnieje z tego względu, że jesteśmy tylko zwierzętami wszyscy.
Dobra, tak więc już jesteśmy na altanie. Ło, co to jest?
Ugryź te piwo, dobry pomysł.
Grill?
I jeszcze jest gorący! Ktoś tu przed chwilą uciekł stąd.
Grill?
Ogniska w lesie nie palcie, bo możecie spowodować pożar. I wtedy będzie musiała przyjechać OSP, a oni są pijani zawsze. To się źle skończy wtedy.
Co, czy nie? To ludzie, którzy przebywali tutaj, myśleli, że psy przyjechały i będą za chwilę ich spisywać, trzepać i robić im bardzo różne nieprzyjemne rzeczy. Przybyliśmy tutaj dosłownie kilkanaście sekund po ich ucieczce. Najprawdopodobniej uciekli tam przez pola i przez ślimaczą. Ja zawsze wyrażam się w sposób, który powinien brzmieć jak najmniej standardowo z tego względu, że nie utożsamiam się z ludźmi. Chciałbym nie być człowiekiem i nie żyć w tym świecie.
Co?
Wiecie wszyscy o O tym, że tak naprawdę jestem półmaterialną postacią i kiedy dzieją się rzeczy, które ludzie by uznali za błędy w symulacji, ja po prostu wymazuję pamięć moim przyjaciołom.
Obstawiam kupon właśnie na euro.
Chłop tam w kryptowaluty inwestuje na żywo.
Obstawiamy na 6 meczów.
Belgia, Rosja, Belgia, Dania, Finlandia, Dania, Węgry, Portugalia.
Dobra, a Węgry remis?
Lepszy kurs jest na Węgry, nie? Daj 2,5 bramki.
Nikola, ja prawdopodobnie, tylko nie umiem tego wyrazić słowami, bo to są...
Patryk jest w tobie zakochany, nawet cię nie poznając.
Ale Nie bój się, Nikola, bo Patryk się zakochuje co 5 dni w innej dziewczynie.
Jesteś szczęściarzem.
Ale dotychczas tylko słyszałem twój głos, nie widziałem twojej twarzy.
Dobra,
<gasps> Ej, Kuba mi pokazał twoją twarz i jesteś jeszcze ładniejsza niż myślałem.
No co ty mi wkręcasz?
Przecież ona jest taka ładna, ona jest taka idealna, Kuba. Ja dla ciebie, Nikola, zerwę gwiazdkę z nieba i ci przyniosę.
Ja to bym, stary, na twoim miejscu przedstawił sytuację tak. Zerwiesz do niej gwiazdkę, ale nie z nieba, tylko tą, która się wyświetla w górnym prawym rogu, jak nas pałę gonią.
Ja gram w Minecrafta teraz.
Co?
Patryk jest super fanem Minecrafta.
Nie, Nikola, jeśli ty kochasz Minecrafta, to ja ciebie kocham 5 razy bardziej.
No zamknij się.
To jest po prostu Kuba, znalazłem idealną kobietę życia.
Ale ja wiem, że ty znajdujesz co 2 tygodnie idealną kobietę.
No nie, no on ci teraz wkręca, no ty jesteś najlepsza, no ty jesteś...
On tak zawsze mówi.
Nie słuchaj go.
Nie słuchaj go.
Po prostu ty jesteś objawieniem.
Ej, No właśnie, słyszałeś, Patryk?
Wleciał kupon.
Nikola jest zajęta od 3 lat.
Serio?
Dobra, gdzie?
No nie roz...
Musisz to nacisnąć.
Serio?
Tak.
To jest zakład na ile?
Postaw. Zrobił to!
Co? 1724 zł postawił Marek. 1724 zł!
Wiesz, ile dostałam wypłaty z Żabki? 1600 PLN.
To jakieś oszustwo jest.
Po takiej wypłacie to bym się zwolnił w tak naprawdę.
No ale może ona nie pracowała na pełen etat. Nie wiecie nawet, ile ona godzin przepracowała.
No ale z tym, no za cały miesiąc kurwa.
Bo ty jeszcze nie wiesz, czaisz to, że mam rozciętego fiuta?
Znowu kurwa?
No właśnie nie. Obudziłem się 3 dni temu z rozciętą pałą i mam do dzisiaj. No
nie pokazuj mi,
dlaczego akurat teraz nie nagrałeś kamerą? Ci w dupę.
Pokażesz mi później.
Bęk! Bęk!
Ej Kuba, ale jestem zawiedzony, bo Nikola nie chce żyć ze mną i swoim chłopakiem w trójkącie.
Zamknij
No, tak więc psy wjechały na altanę.
Dokumenty panowie macie?
Jasne.
Skąd jesteście?
Co za nowa?
Bo właśnie widziałem, że pan tutaj tak świecił takim czerwonym promieniem w kierunku naszych dowodów. Czy tak działają właśnie te współczesne dowody z chipem? Bo byłem ciekaw po zmianie dowodu.
Nie, tutaj nie ma chipu.
Jakieś nowe są? W nowych dowodach masz coś takiego, że musi mieć PIN do tego dodatkowo jeszcze.
Kuba, ty jesteś idealny obywatel.
Nie, ja nie jestem idealnym obywatelem. Nigdy nie mówiłem o sobie jak o idealnym obywatelu.
Tutaj właśnie tego starszego pokolenia są jakieś takie... Często spotykamy się właśnie z tym, że tak jak właśnie towarzystwo troszeczkę starsze, tak jak wy, mówią, że próbują tutaj tych młodych nauczyć, a co chwilę do czegoś dochodzi. Pan mi coś jest?
A co jest?
Nie, no tam siedział pan przed chwilą, pan wstaje. Coś.
Ja sobie tak chodzę.
Tak, tylko pytanie.